Na pewno widzieliście kiedyś doświadczenia z ciekłym azotem. Jednak jak doszło do jego wynalezienia i jaki wkład mieli w to Polacy, o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania. Zygmunt Wróblewski, Karol Olszewski. To właśnie ci panowie ponad 140 lat temu jako pierwsi skropili azot. Osiągnięcie Polaków wzbudziło zawiść u francuskich badaczy i miało znaczenie m.in. dla zrozumienia budowy materii. Tamtejsi naukowcy byli wściekli, że umknęło im tak wielkie osiągnięcie. Wróblewskiego oskarżano niemalże o kradzież eksperymentu. Dobra, ale jaki eksperyment rzekomo ukradli Polacy? Już tłumaczę. W przeszłości Louis Paul Cailletet miał kluczowy udział w rozwoju skraplania gazów, wprowadzając tak zwaną metodę kaskadową, gdzie kolejne skraplane gazy obniżały temperaturę na kolejnych etapach procesu. Choć udało mu się zaobserwować mgiełkę skroplonego tlenu, nie osiągnął stabilnej formy tego gazu. Jednak Zygmunt Wróblewski, zainspirowany pracą Cailleteta, wspólnie z Karolem Olszewskim, zastosowali innowacyjny krok, skraplając tlen jako ciecz, a nie mgiełkę. To znaczący postęp, chociaż ich metoda nie znalazła powszechnego zastosowania przemysłowego przez kilka lat. Odkrycie Polaków znalazło zastosowanie w przemyśle medycznym, a także w przemyśle lotniczym i kosmicznym do produkcji paliw rakietowych. Teraz już wiesz.